Więc no. Ale kurwa, ja nikomu źle nie życzę, ale dla mnie to był od początku, pomimo tego, że nikt mnie zazwyczaj nie chce słuchać, bo to jest zawsze odbierane na zasadzie dupa cię boli. Dla mnie było to oczywiste, że to jest wojna z czasem.
Dzięki.
Na zasadzie albo zdołasz przerzucić to zainteresowanie, które wzbudziłeś swoją osobą na inne gry, bo te szachy wiadomo, że nie będą wiecznie trwały, bo to był kurwa... To było takie redemption kurwa szachowe przez serial spowodowane. Albo zajebiesz kurwa trzy faile i w sumie będzie pachniało trochę jak fajerwerką.
A mi się ten koleś, tak szczerze, ja go nie oglądałem, ale widziałem jakieś tam szoty, to on bardzo wzbudził moją sympatię i wydawał mi się gościem takim, który autentycznie jest tak wysoce kulturalny i faktycznie nie gra kogoś, kim nie jest. Na dzień dzisiejszy, po tych wszystkich jego wpisach i wypowiedziach na Facebooku, uważam, że jest niezłym aktorzyną, który po prostu osiągnął swój cel, czyli zasięgi w internecie.
Ja ci powiem jedną rzecz. Nie możesz zrobić... Ja nic takiego nie mam, ja mu dobrze życzę, tylko ja zauważam jedną rzecz.
Ja też.
Nie wiem, ciebie wtedy raczej w internecie nie było, bo ty grałeś w gry komputerowe. Tam w okolicach 2014 roku była bardzo duża drama, bo ktoś zwyzywał Stu na fanpage'u, a on pisał, że rucha mu starą.
<laughs> Ha! Ale za Stewarta to bym się nie spodziewał.
Ale no właśnie, kurwa. I Stu miał bardzo duże problemy wizerunkowe przez bardzo długi okres czasu, bo ruchał widzowi matkę. Pomimo że ja, kurwa, gwałciłem każdemu kota, czyli samu też, kurwa, każdemu ruchał matkę. Tylko wiesz, to był Stewart, który nigdy w życiu tego nie robił.
No to właśnie o tym wcześniej to mówiłem, że tak jest. No tak, oczywiście tak jest. Ludzie się spodziewają pewnych zachowań. Jeżeli prezentujesz wysoką kulturę wypowiedzi, to musisz się tego kurczowo już trzymać. Nie możesz sobie pozwolić na chwilę słabości.